Książę średniowiecza,
Był księciem piastowskim.
Przedostatni przedstawiciel dynastii Piastów.
Człowiek, który zjednoczył główne dzielnice Polski, Wielkopolskę i Małopolskę.
Król Władysław Niezłomny, król Polski, który zjednoczył państwo po okresie rozbicia dzielnicowego. Król Władysław Łokietek przeszedł zwycięsko próbę wydobycia kraju z podziału dzielnicowego, a także uniknął zewnętrznej dominacji czeskiej, niemieckiej i krzyżackiej. Początkodawca wspaniałej historii odrodzonego królestwa.
Przedostatni przedstawiciel dynastii Piastów pochodził z kujawskiej linii tejże dynastii.
Był synem Kazimierza I Kujawskiego.
książę wielu księstw, o które zabiegał, walczył, toczył dyplomatyczne boje, był zresztą znakomitym dyplomatą.
Przez całe swoje życie zabiegał o zjednoczenie jak największej części ziem piastowskich.
To postać, która miała trzech głównych wrogów. To przede wszystkim Brandenburczycy, Krzyżacy, Zakon Krzyżacki i Jan Luksemburski.
Łokietek zatem miał bardzo trudne zadanie. Z jednej strony zagrożenie z południa ze strony Czechów, z drugiej strony zagrożenie z północy ze strony Krzyżaków.
Z tymi wrogami różnie mu się wiodło. Musiał opuścić tron, musiał uciekać z Krakowa.
W roku 1292 Łokietek został wygnany z ziemi krakowskiej, po czym złożył hołd lenny Wacławowi II. W wyniku presji i najazdu wojsk czeskich na ziemię łęczycką uciekł do Rzymu, gdzie zabiegał o swoje pretensje dynastyczne u papieża Bonifacego VIII. Po śmierci Wacława II oraz jego syna Wacława III w 1306 roku na zjeździe w Krakowie został obrany przez możnych ziemi krakowskiej na władcę tej ziemi.
Po długich walkach, ukrywaniu się, ucieczce z kraju i powrocie został koronowany na króla Polski w 1320 roku. Nastąpiło zjednoczenie państwa po blisko dwustuletnim okresie rozbicia dzielnicowego.
W 1320 roku został koronowany na króla Polski. Była to pierwsza koronacja królewska w historii, która odbyła się w Krakowie.
Taki sam tytuł rościli sobie władcy czescy, którzy odziedziczyli ten tytuł po Wacławach czeskich, którzy wcześniej byli królami Polski.
Wygrał proces, którego papież wprawdzie nie zatwierdził. Tu Krzyżacy użyli swoich wpływów. Tym niemniej Moralne prawa korony polskiej nie zostały utracone. To jest przywrócenie właśnie jedności korony polskiej, tej utraconej po śmierci Krzywoustego.
Gdyby nie rządy Władysława Łokietka, Polska z pewnością stałaby się częścią składową monarchii Luksemburgów.
Zjednoczenie może nie było jeszcze tak dogłębne, ponieważ po drodze jeszcze była ziemia sieradzka, łęczycka, ale już możemy mówić o tym, że państwo polskie się odrodziło. Odrodziło się po tym okresie rozbicia dzielnicowego.
27 września 1333 roku król Władysław Łokietek odniósł wspaniałe zwycięstwo pod Płowcami.
Krzyżaków dwukrotnie pobił, ale też od nich odbrywał cienki.
Nie mógł pokonać Krzyżaków, to państwo, na czele którego stanu, było dość słabe.
Choć utracił ziemię pomorską na rzecz Krzyżaków i swoje Kujawy, to jednak osiągnął spore sukcesy, między innymi wchodząc w alians z królem Węgier.
Skutecznej polityce dynastycznej Łokietka zawdzięczamy tak ważny i stabilny sojusz z Węgrami, a także otwarcie drogi na wschód.
Udało mu się to niewielkie państwo polskie utrzymać, a jego następca, jego syn Kazimierz Wielki, doprowadził to państwo do świetności, dlatego że nie tylko dołączył kolejną prowincję, ale oparł się również najazdom krzyżackim i czeskim.
Król Władysław Niezłomny zapoczątkował niezwykłą historię odradzania się polskiego królestwa, która zaowocowała najwspanialszym okresem w dziejach naszej państwowości, określanym jako Złoty Wiek Rzeczypospolitej.